siedemset sześćdziesiąty raz spotykamy się po to, by otworzyć jarmark Świętego Dominika. W tym roku symbolicznie znajdujemy się we wnętrzu dworu Artusa, bo to inny jarmark niż zwykle, ale przecież przez te siedemset sześćdziesiąt lat jarmark się zmieniał i pewnie nigdy nie był taki sam. Kochane gdańszczanki, kochani gdańszczanie, pomorzanki, pomorzanie, przybysze z całej Polski, witajcie. Witajcie, ale też weźcie sobie do serca naszą gdańską maksymę. Nec temere, nec timide. Odważnie, ale z rozwagą. I tak cieszcie się z tych jarmarcznych atrakcji, żeby myśleć też o innych, żeby myśleć o odpowiedzialności jeden za drugiego. Świętujmy, cieszmy się, ale myślmy o sobie wzajemnie. A ja myślę z wdzięcznością o braciach dominikanach, przecież bez których jarmark siedemset sześćdziesiąt lat temu ani dzisiaj nie mógłby się odbywać. Ojciec Paweł Koniarek, subprzeor zakonu Dominikanów w Gdańsku.
Jako Dominikanie z klasztoru Świętego Mikołaja chcemy przede wszystkim przypomnieć o, o dwóch rzeczach. Po pierwsze, jak ważny jest dialog tradycji z nowoczesnością. To ciągle nasz sposób życia demokratycznego przypomina o pewnym takim twórczym fermencie, żeby wsłuchiwać się w to, co nowe, nie bać się przyszłości, ale też pamiętać o, o korzeniach swojej tożsamości. Ale przede wszystkim w tym roku, kiedy też otwieramy ponownie Bazylikę Świętego Mikołaja po blisko dwurocznym zamknięciu tego kościoła, chcemy przypominać o tym, że wychodząc do drugiego człowieka, wchodząc w nim w jakiś dialog, we wszystkie relacje społeczne, także te handlowe, wychodząc do drugiego, żebyście nigdy nie odbierali drugiego jako wroga, ale zawsze jako brata, przez to, że będziecie poznawali Boga jako swojego Ojca.
Drodzy mieszkańcy Gdańska, mili goście. W imieniu Rady Miasta Gdańska witam Was serdecznie w dniu naszego święta. Już za chwilę zostaną przekazane kupcom klucze do naszego miasta i rozpocznie się siedemset sześćdziesiąty Jarmark Świętego Dominika. To nasz czas szczególny, czas przepełniony radością, dobrą zabawą i zakupami. Bawcie się dobrze, przynoście do siebie, do domów tylko dobre wspomnienia o naszym mieście i bądźcie bezpieczni. Dobrej zabawy.
Niech tradycji stanie się zadość. Klucze do Gdańska, nielekkie, niech trafią w ręce, w ręce kupców. Ciężkie, panie prezesie.
Bardzo ciężkie. Pani prezydent, szanowni państwo, przyjmuję ten klucz w imieniu kupców jarmarku i obiecuję, że zwrócimy miasto w stanie co najmniej tak okazałym, jakim jest dzisiaj.
Polepszonym. Bardzo proszę.
Polepszonym. Jarmark zawsze rozwijał się dzięki miastu, ale także miasto dało się poznać światu i rozkwitało dzięki jarmarkowi. I dzisiaj chcemy bezpiecznie, odważnie i rozważnie pomóc w przywracaniu światu normalności i pomóc tym, którzy budują atrakcyjność naszego miasta. I niech ta dobra nowina, krzepiąca nowina płynie w świat prosto z Gdańska.
Jarmark Świętego Dominika.
Uważamy za otwarty.